W studiu Kongresu Edukacji Ekonomicznej moim gościem jest Monika Wojciechowska, pełnomocniczka Ministra Finansów do spraw strategii edukacji finansowej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cieszę się, że się znowu widzimy. Ostatnim razem widziałyśmy się w roku edukacji ekonomicznej, kiedy mnóstwo się działo, jak już sobie zdążyłyśmy powiedzieć. Kurz trochę opadł z jednej strony, z drugiej strony pewne działania są kontynuowane. Chcę zapytać, co dla Pani dzisiaj, no właśnie po tym roku takich intensywnych działań i wielu rozmów wokół edukacji ekonomicznej, jest jeszcze takim najbardziej niezagospodarowanym obszarem, który wymaga wsparcia w dowolnej grupie odbiorców?
Mhm. No, w zasadzie cały czas jest aktualne to, co wyszło nam w czasie y, przygotowań do pisania Krajowej Strategii Edukacji Finansowej, że postawy Polaków, y, tutaj mamy największy problem, jeśli chodzi o postawy wobec finansów, wobec swojej y, sytuacji ekonomicznej, gdzie Polacy ciągle zbyt mało oszczędzają, y, w zasadzie bardzo mało Polaków inwestuje. Też dosyć duża grupa jest nadmiernie zadłużonych, też gdzieś dostrzegany jest ten problem wiedzy związanej z cyberbezpieczeństwem, więc to są te obszary, w których cały czas musimy działać i, i wspierać właśnie nasze społeczeństwo, żeby tutaj zmienili swoje postrzeganie, nawyki czasami, bo tu chodzi o to, żeby zacząć rezygnować z pewnych przyjemności w dniu dzisiejszych na rze-, w dniu dzisiejszym na rzecz jakiejś korzyści w okresie dłuższym. To są po prostu postawy, które najczęściej powinniśmy wynosić z domu, jednak nie zawsze tak jest, więc chcemy to przekazywać, czy to przez szkołę, czy przez inne projekty edukacyjne.
No właśnie, myślę, że po minionym roku, w którym y, tak wielu było partnerów w zakresie tej edukacji ekonomicznej, tak wiele różnych instytucji stanęło w ramię w ramię, żeby tę wiedzę ekonomiczną szerzyć, być może wykrystalizował się już taki docelowy, słuszny model edukacji systemowej, niejako edukacji ekonomicznej. Kto, jakie podmioty, jakie strony powinny brać udział w tym procesie?
Mhm. Tak, oczywiście tu środowisko, które jest zaangażowane w edukację finansową, jak najbardziej widzi taką potrzebę, żeby ta edukacja finansowa była obecna zarówno w szkole, bo jest to miejsce, w którym dotrzemy do wszystkich, tak? Wszystkie y, młodzież, dzieci uczęszczają do szkół, szkoły i to jest najlepsze miejsce tam, gdzie moglibyśmy młodych ludzi uczyć. Ale wiemy też, że tej edukacji wymagają inne grupy wiekowe, jak choćby seniorzy, czy to po prostu osoby dorosłe, pracujące, które powinny myśleć o swojej przyszłości, na przykład na czas emerytury. Do nich też chcemy dotrzeć i tu myślimy o takich projektach edukacyjnych, które byłyby oferowane w miejscu pracy, Tam, gdzie pracodawca, prawda, wypłaca wynagrodzenie, powinien też wspierać swoich pracowników w tym, aby myśleli o tym, na co przeznaczać te pieniądze, że może nie tylko na konsumpcję, również na pewne inwestycje, które dadzą im poczucie bezpieczeństwa w dłuższym okresie, zwłaszcza na emeryturze.
Cieszę się, że Pani o tym mówi, bo ilekroć pojawia się kontekst miejsca pracy, to pierwsze skojarzenie to jest zawsze P P K, ale przecież możemy sobie chyba wyobrazić, że takim benefitem pracowniczym też będzie jakiś rodzaj wsparcia w oszczędzaniu, długoterminowym budowaniu planu finansowego. Myśli Pani, że to realne jest? Są sygnały ze strony biznesu, że to, to jest jakiś kierunek?
Tak, są już, są już pierwsze jaskółki. Wiem, że już takie projekty powstają i nawet słyszałam, że pracownicy banku dostali mhm. taki prezent właśnie od swojego pracodawcy, że takie szkolenia dotyczące finansów osobistych i bardzo chętnie, mimo że to są pracownicy finansowi, okazało się, że jednak jeśli chodzi o finanse osobiste, bardzo chętnie brali udział w takich projektach, więc no, będziemy zachęcać. W naszej strategii edukacji finansowej mamy taki, taką propozycję działań, którą chcemy zrealizować, właśnie nawiązanie współpracy z różnymi organizacjami pracodawców, żeby oni z kolei swoich swoje grupy zawodowe zachęcali do takich działań. No oczywiście też chodzi o to, żeby pracodawcy nie zniechęcali pracowników do przystępowania do P P K, bo wiemy, że takie sytuacje się zdarzają, żeby po prostu ta świadomość była zarówno wśród pracodawców, jak i pracowników. Mhm.
Na moment wróćmy jeszcze do szkół, bo mam wrażenie, że tam się wszystko lub wiele z tego procesu edukacji ekonomicznej zaczyna. Ilekroć te rozmowy o, o szerzeniu świadomości finansowej prowadzimy, tyle razy pojawia się wątek, no dobrze, idealnie gdybyśmy mogli zaszczepić ten pierwiastek finansowy w różnych przedmiotach, nie tylko na matematyce czy przy obliczaniu oprocentowania lokaty, ale też w wielu innych obszarach, na, na innych odcinkach. Czy to jest w ogóle możliwe i czy to jest słuszny kierunek, zdaniem Pani?
Ja uważam, że tak. Też jestem, w, nauczy-, byłam nauczycielką, kilka lat pracowałam w szkole i ja jak najbardziej właśnie popieram takie podejście, zwłaszcza jeśli chodzi o szkołę podstawową. Yy, pojawiają się głosy, że niektóre osoby uważają, że powinien pojawić się nowy przedmiot w szkole podstawowej i ja powiem szczerze, uważam, że większą wartość miałoby uświadomienie czy wprowadzenie do podstaw programowych różnych przedmiotów oraz przede wszystkim pokazanie nauczycielom wszystkich przedmiotów, że u nich również może być ta edukacja finansowo-ekonomiczna poruszana. Wiadomo, matematyka nam się najlepiej kojarzy z kwestiami ekonomicznymi, ale język polski chociażby. W tej chwili, w zeszłym roku też, w roku edukacji ekonomicznej Bankructwo małego Jacka Janusza Korczaka zostało wpisane do listy lektur, nieobowiązkowej, ale na podstawie tej lektury na języku polskim można fantastycznie omówić kwestię spółdzielczości szkolnej właśnie, pokazania, jak ważna jest przedsiębiorczość, jak można zdobywać wiedzę, bo Jack się uczy po kolei od początku stawiania kroków w swojej przedsiębiorczości, od innych zdobywa tą wiedzę, uczy się na własnych błędach, ale uczy się też z doświadczenia zaprzyjaźnionych osób. Jest to wspaniały temat na język polski. Język polski może też uczyć czytania umów, tego jak ważne jest, że kiedykolwiek coś podpisujemy, musimy to rozumieć. Jeśli nie rozumiemy, dopytujemy. Jeżeli dalej nie rozumiemy, po prostu nigdy nie podpisujemy rzeczy, których nie rozumiemy. Już czternastolatkowie mogą podejmować pierwsze decyzje finansowe, mogą mieć własne konto, więc już szkoła podstawowa powinna uczyć tej podstawowej zasady w czytaniu umów. Ja, wielkim moim marzeniem jest, żeby na przykład chemicy, biolodzy, fizycy pokazywali na swojej lekcji ekonomiczny aspekt tego przedmiotu, po co się go w ogóle młodzież uczy, jakie może im dać korzyści w przyszłym życiu, jakie mogą ścieżki zawodowe wybrać dzięki temu, że na przykład zainteresują się chemią, biologią czy, czy fizyką. O noblistach bym mówiła, będąc nauczycielem, mhm. jakie tutaj, dlaczego dostają te nagrody, dlaczego to jest tak ważne, te ich odkrycia dla gospodarek, dla rozwoju kraju, dla dobra ludzkości, tak jak pandemia pokazała, jak ważne było szybkie wynalezienie szczepionek na, na COVID, jak, jakie to miało znaczenie zarówno finansowe dla tych firm, które oczywiście te szczepionki wyprodukowały, ale przede wszystkim dla ludzkości, ile dzięki temu odkryciu uratowano istnień ludzkich. To też jest wymiar ekonomiczny i pokazujący y, sens pewnych przedmiotów. Y, I podejrzewam, że wpływający też na motywację, że akurat w tym kierunku młody człowiek pójdzie. Język obcy również. Dlaczego nie uczyć na języku angielskim terminów finansowych po angielsku? Przecież teraz młodzież funkcjonuje już w różnych krajach. Moja córka dziesięcioletnia już w grach komputerowej kontaktuje się z dziećmi za granicą. I, i ten język też już powinni rozumieć, więc ja widzę dokładnie tak samo nawet na W F-ie, prawda? Sportowcy zarabiają pieniądze, piłkarze osiągają sukces ekonomiczny. Gdzieś ten aspekt ekonomiczny, ja uważam, że powinien być poruszany na każdej przedmiocie i zresztą no, o to wnioskuję, bo w tej chwili trwają prace nad reformą edukacji i staram się przekazywać właśnie opinie, zachęty, żeby, żeby te aspekty ekonomiczne wplatać w przedmioty. Mam nadzieję, że ten głos zostanie usłyszany i, i nie tylko mój, ale wiem, że i wiele organizacji pozarządowych, innych instytucji zgłasza swoje propozycje do tych rozwiązań, które są w tej chwili opracowywane. Już jest praca nad podstawami programowymi do szkół podstawowych. No i, ale ta kołdra jest zawsze za krótka niestety, jeśli chodzi o podstawy programowe.
No i jak wiele z tych kontekstów pokazują dzisiejsze rozmowy tutaj w studio. Niedawno rozmawiałam tu jedną z, z moich gości na temat kontekstu zdrowia finansowego, dobrostanu psychicznego związanego z finansami.
Mhm.
No mamy tutaj przecież bezpośredni link do chociażby wywołanej przez Panią biologii. Chciałam zapytać o to, czy, czy strategia będzie wspierała ten kierunek, ale odpowiedź już padła.
Oczywiście.
Bardzo dziękuję i kibicuję w takim razie, żebyśmy mogli no, znacząco szerzej dzisiaj w tym systemie nauczania em, patrzeć na to zagadnienie ekonomii.
Tak, bardzo nam zależy, tak, i chcemy, żeby właśnie ten rok edukacji ekonomicznej dał taki impuls, dał, rozpropagował bardzo, bo faktycznie ta edukacja finansowa, ekonomiczna w pewnym środowisku była znana i, i promowana, natomiast mam wrażenie, że dzięki tej inicjatywie więcej osób z instytucji, społeczeństwa dowiedziało się w ogóle o tym zagadnieniu i uświadomiła sobie w ogóle potrzebę zdobywania tej wiedzy.
No pewnie wyzwaniem ciągle będzie wychodzenie z tej naszej, mimo wszystko ekonomicznej bańki. Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.